Katarzyna Dowbor trzy razy brała ślub. Miała słabość do łobuzów. Katarzyna Dowbor od zawsze kojarzona była z programem na Polsacie Nasz Nowy Dom, który wspierał potrzebujące rodziny i pomagał im w remoncie domów. Niedawno jednak musiała pożegnać się z produkcją i zawitała jako współprowadząca w Pytaniu na śniadanie. Te informacje nie są żadną tajemnicą. Czy jesteście ciekawi, jak wygląda życie prywatne kobiety? Była trzy razy zamężna. Katarzyna Dowbor w nowej roli. W ostatnim czasie Katarzyna Dowbor pożegnała się z Polsatem i z programem Nasz Nowy Dom, który prowadziła przez aż dziesięć lat. Na początku maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Edward Miszczak zdecydował o jej zwolnieniu ze stacji, co wywołało sporą burzę w sieci. Zastąpiła ją w tym Elżbieta Romanowska. Od niedawna wiemy, że Dowbor sprawdza się w nowej roli jako prowadząca Pytanie na śniadanie, a towarzyszy jej w tym Filip Antonowicz. Choć widzowie przywitali ich bardzo ciepło, dziennikarka rozchorowała się zaraz po swoim debiucie, co oznacza, że naprawdę musiała przeżywać początki w swojej nowej pracy. Katarzyna Dowbor i życie prywatne. Mało kto wie o przeszłości Katarzyny Dowbor i o tym, że była trzy razy zamężna. Co więcej, z jednym mężczyzną doczekała się syna Macieja, którego na pewno większość widzów i internautów kojarzy z programu Twoja twarz brzmi znajomo. Jej pierwszym mężem był właśnie Piotr Dowbor. Potem była zaręczona z Tadeuszem Winkowskim, ale nie doszło do ślubu, a w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku poślubiła Janusza Atlasa. Kolejnym i ostatnim mężem Dowbor był Grzegorz Świątkiewicz, natomiast z nieformalnego związku z Jerzym Baczyńskim ma córkę, Marię. Dziennikarka rzadko mówi o swojej chorobie Grave'a Basedowa, w wyniku której musiała usunąć tarczycę. Katarzyna Dowbor miała słabość do łobuzów. Nie jest tajemnicą, że Katarzyna Dowbor była trzykrotnie zamężna. Jednak mało kto wie, że byli mężowie dziennikarki nie zachowywali się w stosunku do niej w porządku.
Okazało się, że pierwszy ukochany nie był w stanie zaakceptować jej stylu życia i pracy, która wiązała się z licznymi wyjazdami. Kazał, by ta zmieniła pracę, jednak Dowbor stała przy swoim i w taki sposób doszło do rozstania. Kolejny partner, z którym prezenterka była przez siedem lat w małżeństwie, miał problem z alkoholem, co oczywiście bardzo przeszkadzało Katarzynie. Bardzo często wykazywał również swoją chorobliwą zazdrość, co nie było do przyjęcia. Relacja z Jerzym Baczyńskim rozpoczęła się, gdy ten miał żonę i dzieci. Jednak to nie przeszkadzało im w romansie i to właśnie z nim Dowbor ma córkę. Obecnie kobieta jest sama i jak widać, jej przeszłe romanse były zdecydowanie burzliwe. Wyznała, że dobrze jest jej samej i potrafi zadbać o swoje życie bez mężczyzny.